Dziś będzie wyjątkowo. Porozmawiamy o czymś, czego każdy z nas potrzebuje, a więc o nowym początku. Bo nieważne, co było wczoraj, liczy się to, co postanowisz dziś. Gotowi na start? Na start od nowa? No to lecimy. I na początku się przedstawię. Nazywam się Dorota Kula. Tak, Dorota Kula. <laughs> No tak, czasami się zdarzają takie przejęzyczenia. Nazywam się Dorota Kula i jestem kobietą w wieku eleganckim. Naprawdę świetnie to powiedziałam. <laughs> Może w międzyczasie jeszcze sprawdzę, czy jesteśmy. <laughs> Naprawdę jest zabawne czasami sytuacje się zdarzają, ponieważ no, wymyka się coś spod kontroli. Tu mi się wymsknęło przekręcenie mojego nazwiska, ale nie szkodzi. Jestem kobietą w wieku eleganckim, która w wesoły również sposób pomaga innym ludziom i pokazuje, jak poprawiać swoje życie i zmieniać je na lepsze i żeby każdego dnia było lepiej, szczęśliwiej, weselej, przyjemniej i po prostu tak, jak chcesz. No i witaj w kolejnym odcinku Trzech Słów i dzisiaj o nowym początku. I czym jest ten nowy początek? Czym on tak właściwie jest? No, dla mnie to nie jest żadna data w kalendarzu, tylko moment, w którym może czujesz, że już dłużej tak nie możesz, że nie chcesz już żyć tak na pół gwizdka, a czas już przestać się cofać i zacząć wybierać po prostu siebie. Porozmawiamy właśnie o tym, jak wrócić do siebie i postawić pierwszy krok w stronę życia, które naprawdę czujesz, że jest twoje. Może nie perfekcyjne, ale po prostu twoje, autentyczne. Czasem niepewne, ale prawdziwe. Więc jesteś gotowy, gotowa? Na początku posłuchaj mojej historii. Kiedyś też byłam w takiej sytuacji, że wszystko, co robiłam, role, w jakich się znalazłam, cele, które zrealizowałam czy realizowałam w tamtym czasie, w większości nie były dla mnie i nie były moje. Wypełniałam je, bo tak zostałam nauczona, tak ode mnie oczekiwano i tak po prostu trzeba było zrobić. A co z moimi celami i marzeniami? Nie było ich. To znaczy były, ale tak naprawdę to wepchnęłam je po prostu tak do szufladki z napisem na potem albo może kiedyś. I efekt był taki, że czułam się ogromnie zmęczona i wypalona.
Niby wszystko miałam. Dobry wieczór, Krysiu, miło Cię widzieć. Niby wszystko miałam. Dom, rodzinę, dobrą pracę, ale w moim sercu była ogromna dziura. Jakaś taka pustka, której nie potrafiłam do końca nazwać ani zdefiniować, ale czułam ogromny smutek. Czułam, że powinnam coś z tym zrobić. I mówią, że jak szukasz, to znajdujesz, a jak uczeń jest gotowy, to zjawia się mistrz. I tak było też w moim przypadku. W moim życiu pojawiły się osoby, które pokazały mi, że zawsze można zacząć od początku. Na dokładkę w ogóle nie chodzi o to, żeby zrobić jakąś rewolucję w swoim życiu, czy rzucić wszystko, czy uciec na koniec świata i porzucić całe dotychczasowe swoje życie. Nie, tego nie trzeba robić. Wystarczy dokonać pewnej korekty, a wtedy wszystko zacznie się zmieniać i wszystko zacznie się od początku. Jak to jest możliwe? Przecież każda najmniejsza nawet zmiana powoduje cały ciąg zmian. Konsekwencją tych zmian są kolejne rzeczy, które się zmieniają i to sprawia, że wszystko wygląda zupełnie inaczej. To jest bardzo proste. No ale może zacznijmy właśnie od tych trzech słów, to wtedy może łatwiej będzie Ci zrozumieć, że to jest naprawdę proste. No i pierwsze takie moje słowo, które przyszło mi do głowy w związku z tym tematem, to słowo przebudzenie. I napisz proszę w komentarzu, co rozumiesz pod tym słowem, co rozumiesz pod słowem przebudzenie. A ja napiję się, jak masz coś do picia, to też się napij. I przypomnę tylko może w tym czasie, że możesz pisać komentarze, możesz zadawać pytania, możesz dzielić się swoimi przemyśleniami, a jeśli uważasz, że to, co tu mówimy, jest dla kogoś ważne, to możesz też udostępnić, bo może to, co tutaj mówimy, komuś pomoże w zmianie jego życia. No i jest słowo przebudzenie. Przebudzenie to dla mnie moc, czyli to takie otwarcie oczu, ale to właściwie nawet nie tylko otwarcie oczu, tylko takie wejście w głąb siebie, tak głębiej zobaczenie takiej głębi swojego ja. To moment, taka chwila, kiedy zaczynasz patrzeć na swoje życie nie tylko przez to, co powinnaś lub co od ciebie oczekują inni, tylko przez to, co ty tak naprawdę czujesz.
I to jest sedno, bo tu chodzi o ciebie i o twoje serce. O to, że to ty zaczynasz widzieć siebie nie przez to, co wypada, co trzeba, co mówią inni, tylko przez to, co ty naprawdę czujesz. Czyli to jest taki moment, kiedy uświadomisz, czy uświadamiasz sobie, czy jeden raz, czy wiele razy, bo to czasami wiele razy zaczynasz sobie uświadamiać, że ja naprawdę mam prawo chcieć więcej od życia. Ale żeby wiedzieć, czego naprawdę chcesz, musisz najpierw poznać siebie. Czyli zajrzeć pod te maski, które nakładasz na co dzień na siebie, pod oczekiwania, pod swoje lęki i zapytać siebie, ale tak zupełnie szczerze, czego ja tak naprawdę pragnę. I dobrze by było zrobić to bez wstydu, bez jakiejś oceny, po prostu zastanowić się, kim ja jestem i dokąd chcę iść. Bo tylko wtedy to ma wszystko sens. Bo plan na życie jest potrzebny oczywiście, ale plan bez duszy to tylko taka lista zadań bez znaczenia. I żeby wiedzieć, czego chcesz, musisz najpierw siebie poznać. Nie poprzez te role, które grasz czy wypełniasz w swoim życiu, ale właśnie poprzez ciszę, w której słyszysz swoje myśli i w której jesteś prawdziwa lub prawdziwy, poprzez te emocje, które próbujesz ukryć przed światem, może nawet przed samym sobą, przez pragnienia, których się być może nawet boisz. Bo to jest właśnie taki też może być problem, że może być, że tych swoich pragnień się po prostu boisz. No i taka wskazówka praktyczna dla ciebie. Usiądź dzisiaj czy jutro w wolnej chwili z kartką papieru i napisz sobie odpowiedź na takie pytanie, czego ja tak naprawdę pragnę. Nie czego chce ode mnie świat, czy oczekuje rodzina, tylko czego ty pragniesz. I pisz tak od serca, bez cenzury, nie oceniaj. Pisz to, co przyjdzie ci do głowy. I tam właśnie znajdziesz swoją prawdę o sobie. Prawdę, którą zobaczysz na papierze i która być może pomoże ci się obudzić. No i jak się z tym masz? Napisz mi w komentarzu. <laughs> Krysia, często bywa tak, że w naszym trudnym czasie Beznadziejnym staje ktoś na naszej drodze. No właśnie, ktoś, kto słowem potrafi spowodować, że chcemy czegoś, czego jeszcze do tej pory nie robiliśmy. No właśnie, zaraz Wam o czymś opowiem. Aha, właśnie, Krysiu, masz całkowitą rację. I teraz opowiem Wam taką historię z mojego życia. Moim marzeniem było nurkować. No i kiedyś tam już raz zanurkowałam, stwierdziłam, że to jest fajne, podoba mi się i chcę to powtórzyć. I ponieważ bardzo chciałam zobaczyć rafy koralowe na żywo, aha, czegoś spowodować, że chcemy czegoś, czego jeszcze do tej pory nie robiliśmy. No właśnie, tak. I właśnie, wracając do tego nurkowania. I wtedy pojechałam, żeby zanurkować i zobaczyć rafy koralowe. Taką miałam okazję. Bardzo się z tego cieszyłam i bardzo byłam taka podekscytowana. I tą moją ekscytację tym faktem nurkowania zobaczyła pewna kobieta, która była na tej samej wycieczce i ona mówi: kurczę, wie pani co, ja bym zanurkowała, ale ja się boję. Ja mówię: wie pani co, ale czego się pani boi? No, że ja nie będę umiała oddychać i tak dalej. Ja mówię, ale wie pani co, to nie jest takie trudne. Instruktor wszystko wyjaśni, wszystko pani powie, pokaże. Zawsze pani się może wycofać. Nawet w ostatniej chwili pani może powiedzieć, że pani nie chce tam wejść do wody, ale warto spróbować. Bo nie wie pani, jak pani nie spróbuje, to pani się nie przekona. Słuchajcie, ja ją tak podjarałam, że ta kobieta naprawdę poszła i zanurkowała. I później jak wyszła z tej wody i przyszła do mnie i mówi: jejka, jak ja pani dziękuję, że pani mnie do tego zmotywowała, to jest fantastyczne. No właśnie, i czasami potrzeba nam takiej osoby, która nas po prostu popchnie do tych naszych marzeń, do tych naszych, spowoduje, że się odważymy po prostu. No i drugie słowo w tym naszym temacie o nowym początku to słowo decyzja. Decyzja. I napisz proszę w komentarzu, jeśli możesz, czy łatwo podejmujesz decyzję, czy idzie ci to z pewną trudnością, bo u mnie kiedyś to było bardzo trudne. Ja bardzo długo potrzebowałam, żeby podjąć decyzję. Musiałam zebrać opinie wszystkich ludzi dookoła, zanim podjęłam decyzję i zastanowić się i tak wiecie. I potem jak odkryłam, że tak naprawdę To moje podjęcie decyzji to nie jest moim podjęciem decyzji, tylko otoczenie mi pomaga w tym wszystkim i ja się bardzo tym kieruję, to zrozumiałam, że tak naprawdę to nie są moje decyzje, tylko to są decyzje, które są troszkę nakierowane na kogoś innego. Czyli tak do końca to nie ja decyduję, tylko jakby inni za mnie decydują. I kiedy to zrozumiałam, to zrozumiałam, że decyzja jest bardzo ważna. Ale decyzja to jest pierwszy taki impuls, taki wewnętrzny głos, który mówi do nas dość, dość, dość tego. Decyzja nie zawsze jest takim wielkim postanowieniem. Czasem to jest bardzo cichy, cichy taki głosik gdzieś tam w naszym sercu, który nam podszeptuje na przykład: od dziś wybieram siebie albo wybierz siebie. I decyzja to też nie jest plan i nie jest żadną listą zadań, tylko jest takim postanowieniem albo takim właśnie głosikiem, podszeptem, dość życia, które mnie nie cieszy, chcę czegoś innego i wybieram nowy kierunek. I to jest czasami taki podszept, czyli to nie jest jakieś coś spektakularne, ale taki cichy, jednocześnie bardzo mocny moment, kiedy przestajesz właśnie się oglądać na innych i liczyć się z ich zdaniem, a zaczynasz słuchać siebie. I czasem decyzja nie wygląda wcale spektakularnie i nikt w tym momencie nie klaszcze, ale ty wiesz, że jest to ten moment, moment, w którym wszystko u ciebie zaczyna się od nowa. I to jest ten nowy początek. Czyli to nie jest spektakularna rewolucja, czyli tylko coś bardzo cichego, taki cichy głos. Czasem może budzisz się rano i po prostu czujesz, aha, dobra, dziś robię to inaczej. No właśnie, Krysia pisze, że często zbyt długo się zastanawiam, innym razem też tak od razu, często pod wpływem emocji. No właśnie, tylko jeśli to jest decyzja jeszcze pod wpływem twoich emocji, to jest pół biedy. Najgorzej, jak podejmujemy decyzję pod wpływem czyichś emocji. Na przykład widzimy, że ktoś jest zdenerwowany, nie, albo nie chcąc go denerwować, podejmujemy jakąś tam decyzję, prawda? Taki przykład tylko. No i oczywiście podejmując tą decyzję, wcale nie musisz znać drogi, którą pójdziesz. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok, bo każdy nowy rozdział zaczyna się właśnie od decyzji, od tego pierwszego kroku. I tutaj mam dla Ciebie znów wskazówkę taką praktyczną. Usiądź sobie dzisiaj albo jutro w ciszy i zapytaj siebie, czy to życie, które do tej pory mam i które do tej pory się toczy w moim życiu, życie w życiu się toczy, tak, <laughs> ale czy to życie, które ja dzisiaj mam, to czy to jest w zupełności moje życie?
Czy to, jak ja żyję, to naprawdę mnie cieszy i raduje i uszczęśliwia? Ania pisze, myślę, że decyzja to nasza odwaga. Właśnie, Aniu, tak. To taka odwaga, czasem desperacja, ale najczęściej jest to taki akt odwagi. No właśnie. Tak, tak, Krysiu, bo emocji nie można żałować. Emocje po prostu są. <laughs> One się pojawiają, znikają i nic na to nie poradzimy. I zadaj sobie też takie pytanie, czy to, jak teraz żyję, mnie uszczęśliwia i cieszy. I jeśli nie, bo może tak być, że cię w ogóle nie uszczęśliwia, to napisz, co chcesz zmienić. Co chcesz zmienić w swoim życiu? Bo to jest twoja decyzja i twój nowy początek i ty możesz ująć to na przykład tak w tej odpowiedzi. Mój nowy początek to. I tu wpisać, co chcesz, żeby się pojawiło, a co zniknęło w twoim życiu. Bo to, że my jesteśmy szczęśliwi lub nieszczęśliwi, to nie decyduje o tym, że coś się pojawia w naszym życiu. Może być, że powoduje, że coś znika, czyli coś, co znika z naszego życia, może spowodować, że się czujemy szczęśliwi. Na przykład, nie wiem, toksyczna relacja, jakiś problem, prawda, albo jakiś dyskomfort. Może sprawić, że jeżeli zniknie, to my poczujemy się szczęśliwi, więc napisz sobie, co chcesz, żeby się pojawiło albo zniknęło w twoim życiu. No właśnie. I Krysia tutaj mi pisze, nie emocji, a decyzji pod... Aha, no tak, tak, Krysiu, oczywiście, bo wiesz, czasami emocje właśnie powodują, że my się odważamy. Czasami to tak jest, że jesteśmy, zobaczcie, nawet taka emocja jak złość przychodzi. Kiedy ludzie zmieniają pracę? Nie wtedy, kiedy jest im dobrze i czują się, no super, super, tylko wtedy, kiedy się wściekną na tą robotę, zdenerwują się i wtedy podejmują decyzję o zmianie pracy na przykład. Ale to tylko taki przykład, bo takich zmian może być wiele, to nie musi dotyczyć pracy. No i trzecie słowo to kierunek. I napisz proszę w komentarzu, czy masz kierunek w swoim życiu, czy już taki kierunek masz. Bo dla mnie nowy początek bez kierunku to takie błądzenie troszeczkę. To znaczy nie musisz mieć planu takiego dziesięcioletniego, żeby na 10 lat opracować ten plan, ale musisz mieć wizję, czyli taki kompas, który cię poprowadzi. Czyli inaczej mówiąc, kiedy już znasz siebie, poznasz siebie i wiesz, czego chcesz, to po prostu potrzebujesz kierunku, czyli tej wizji.
I nie musisz znać każdego kroku, ale warto mieć taki obraz ogólny, taką wewnętrzną mapę, taką niewielką, ale jednak wizję swojego życia. Nie tylko zawodowego, rodzinnego, ale w ogóle całościowego. Czyli taki kierunek, który daje ci poczucie sensu i sprawia, że kiedy pojawią się na przykład jakieś przeszkody, jakieś gorsze dni, to ty po prostu nie zrezygnujesz, bo będziesz wiedzieć, dokąd idziesz i po co tam idziesz. I po to właśnie jest ta wizja. Czyli kiedy już czujesz, kim jesteś i kiedy podejmiesz decyzję i ona już zapadła, to potrzebujesz kierunku. I nie chodzi o to, żeby poznać czy opracować wszystkie kroki, ale żeby mieć przed sobą taki obraz życia, które ma dla ciebie sens i które tobie daje radość i siłę. No i właśnie ta wizja staje się takim przewodnikiem, taką latarnią, kiedy nadejdą mroczne dni, kiedy będą trudne dni. Ale ty już będziesz wiedzieć, po co idziesz i dlatego nie zrezygnujesz. No i taka wskazówka praktyczna dla ciebie to znowu usiądź sobie dziś lub jutro <laughs> i napisz taką wizję swojego życia za rok. Czyli inaczej mówiąc, jak chciałabyś, jak chciałbyś, żeby twoje życie za rok wyglądało. Gdzie jesteś, jak się czujesz, co robisz i z kim. Opisz to, po prostu własnymi słowami to opisz, najlepiej na kartce. Nie oceniaj i nie ograniczaj się żadną logiką, żadnym możliwe, niemożliwe. Po prostu pisz sercem i to, co serce ci dyktuje. Bo kierunek serca zawsze prowadzi cię tam, gdzie naprawdę masz być. Bo to nie umysł wie najlepiej, tylko serce wie najlepiej, co ci służy. No i może podsumujmy teraz. Pamiętaj, że nowy początek to nie jest start z czystą kartą i nie musisz wszystkiego rzucać. Nie chodzi tu o rewolucyjną zmianę, rzucenie wszystkiego i zaczęcie wszystkiego od początku, tylko chodzi o taki start ze swoją historią, doświadczeniem, bólem, ale też siłą. O taki akt odwagi właśnie, o której Ania tu mówiłaś, czyli takiej decyzji, która nie jest spektakularna, ale taka codzienna. Czyli takie przebudzenie, że zasługujesz na lepsze życie, ale też podejmujesz decyzję, ponieważ to ty jesteś ważna, bo ty jesteś ważny i kierunek, który sam lub sama wybierasz, to jest ważne.
Krysia napisała, mnie cieszy, że to, co wybrałam i sprawdziłam, było i jest dla mnie dobre. No właśnie, Krysiu, i o to właśnie chodzi. To nie ma być dobre dla kogoś, to ma być dobre dla ciebie. I nowy początek wcale nie musi być wielki, nie musi być widowiskowy. Wystarczy, że po prostu będzie twój. A kiedy zdecydujesz, że chcesz inaczej i kiedy naprawdę się obudzisz i zaczniesz słuchać samego siebie, kiedy widzisz, dokąd ty naprawdę idziesz, to wszystko się wtedy zmienia. Oczywiście nie od razu, ale zmienia się wszystko. I jeśli dziś z tobą zostało choćby jedno zdanie, jedna myśl czy jedno pytanie, to znaczy, że to był dobry moment, bo każda zmiana zaczyna się od takiego właśnie jednego impulsu. Dlatego dziękuję Ci, że jesteś tu ze mną. I jeśli czujesz, że ten nowy początek to też jest coś dla Ciebie, to napisz mi w komentarzu albo zostaw po sobie ślad, może serduszko, może lajka. Zobaczymy, dokąd razem możemy dojść i niech ten tydzień będzie Twoim pierwszym świadomym krokiem i pamiętaj, że ja jestem obok. Zawsze możesz się do mnie odezwać. I jeśli czujesz, że ten live może również komuś pomóc, to udostępnij. Bo na początku powiedziałam Ci, że kiedy się przebudziłam, to w moim życiu pojawili się odpowiedni ludzie. Może to, że Ty oglądasz teraz ten live, to wcale nie jest przypadek. Bo może ten live stanie się pierwszym impulsem do Twojej zmiany, do lepszego życia po prostu. Ja bardzo bym chciała, żeby coraz więcej osób zmieniało swoje życie na lepsze, tak jak ja to robię każdego dnia. A jeśli oglądasz lub oglądałaś mnie po raz pierwszy, to bardzo proszę zaobserwuj mój profil i niech coraz więcej osób ma możliwość zobaczenia, jak sprawiać, by ich życie stawało się lepsze, pełniejsze, ale też szczęśliwsze. I dziękuję Wam bardzo za spotkanie, za udział w nim, komentarze, zaangażowanie i zapraszam na kolejne spotkanie za tydzień w poniedziałek. Będzie to 4 sierpnia o godzinie 19:03 i powiemy sobie tym razem w trzech słowach o nowej wizji przyszłości, czyli inaczej mówiąc, jak wyznaczać cele i stworzyć taki plan działania w swoim nowym życiu. W jaki sposób na przykład dobra wizja kieruje nas ku sukcesowi i szczęściu. A jeśli chcesz, żebym w trzech słowach odniosła się do Twojego problemu lub do Twojego tematu, to również do mnie napisz na Messenger lub w komentarzach. A ja życzę Tobie, Wam i sobie, aby ten czas był pełen pięknych chwil. O, i tu mam, tak, tu mam pomocnicę, już przyszłaś, tak? To może dzień dobry powiedz albo dobry wieczór.
Dzień dobry.
<laughs> No widzicie, i na koniec jeszcze taka radość, to moja wnusia Hania przyszła, tak? Babcia już kończy, także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień w Trzech Słowach.